Szczecin to miasto, które nigdy nie prosi o uwagę. Ono po prostu stoi przy oknie, patrzy na port i czeka, aż świat sam zapyta, co u was tak naprawdę jest grane? Bo Szczecin to nie jest zwykłe miasto, to charakter, to energia. To miejsce, które żyje w swoim rytmie i nie zamierza przepraszać za to, że ma własny styl. I nikt nie wie tego lepiej niż paprykarz. Bo paprykarz w Szczecinie to nie jedzenie, to przede wszystkim wspomnienie. To smak, który ma więcej historii niż niejedna dzielnica. To legenda, która nie potrzebuje marketingu. Wystarczy, że zapytasz kogokolwiek stąd. Błysk w oku zrobi resztę. Każdy, kto tu przyjeżdża pierwszy raz, słyszy od mieszkańców jedno, bardzo ważne pytanie. Paprykarz już próbowałeś? I to nie jest pytanie kulinarne. To jest test z życia. To jest wejściówka do miasta. To jest egzamin na obywatelstwo emocjonalne. Paprykarz działa tu jak paszport. Jak powiesz, że dobry, jesteś swój. Jak powiesz, że nie wiesz, co to, to zaraz znajdzie się 5 osób, które opowiedzą ci jego historię, skład, kulturę i jeszcze dorzucą ciekawostkę, której nikt nie sprawdził, ale wszyscy w nią wierzą. I ludzie mówią, ale przecież paprykarz nie urodził się w Szczecinie. A Szczecin wtedy tylko się uśmiecha, bo każda legenda zaczyna się gdzieś indziej, ale ważne jest to, kto ją wychowuje. A Szczecin wychował paprykarz jak swoje własne dziecko. To miasto port widziało setki statków, tysiące fal i milion ludzkich historii. Szczecin potrafi być cichy, potrafi być dumny, potrafi być uparty, jak każde dobre miasto z charakterem. A paprykarz? Paprykarz był przy wszystkich tych momentach. W puszkach, w torbach, na szkolnych biwakach, w plecakach, na rejsach i przy ogniskach. On zawsze był tam, gdzie ludzie potrzebowali czegoś prostego, szczerego i rozpoznawalnego jak zapach dzieciństwa. I nawet jeśli dziś wszystko jest bardziej nowoczesne, kolorowe, bio, eko, fit, to paprykarz pozostaje jak starszy brat, który mówi: spokojnie, ja tu byłem, zanim to było modne. Szczecin i paprykarz to duet idealny. Miasto z duszą i smak z historią. Trochę pikantne, trochę nostalgiczne i zawsze portowe. I wiesz, paprykarza nie trzeba rozumieć, wystarczy go spróbować, a reszta sama się wytłumaczy. A jak ci siadło, to daj znać. Kliknij, gdzie tam trzeba. Nie będę się obrażał. A jak nie klikniesz, to paprykarz i tak cię znajdzie.